Jak Benedykt zobaczył cały świat w jednym promieniu światła. Kiedy indziej znowu diakon Serwandus, opat klasztoru zbudowanego ongiś w Kampanii przez patrycjusza Liberiusza, przybył zgodnie z utartym już zwyczajem odwiedzić Bożego Męża. Często zresztą zachodził do klasztoru Benedykta, a ponieważ sam także pełen był łaski i mądrości Bożej, obaj wymieniali ze sobą słowa życia i nie mogąc jeszcze cieszyć się w sposób doskonały pokarmem niebieskiej ojczyzny, przynajmniej smak jego odnajdywali we wspólnej tęsknocie. Gdy nadchodziła już godzina spoczynku, czcigodny Benedykt zamykał się na górnym piętrze swojej wieży, a diakon Serwandus na piętrze dolnym. Oba piętra połączone były schodami. Przed wieżą zaś znajdowało się obszerniejsze pomieszczenie, w którym spali uczniowie obu ojców. Gdy bracia jeszcze spali, mąż Boży Benedykt już czuwał, wyprzedzając porę nocnej modlitwy. Stojąc przy oknie, modlił się do Boga Wszechmogącego, gdy nagle późną nocą ujrzał światło, które rozlewając się z góry przepłoszyło nocne mroki i takim blaskiem jaśniało, że dzień by zbladł przy nim, choć ono lśniło wśród ciemności. A gdy na nie patrzył, wydarzyło się coś bardzo dziwnego. Jak sam później opowiadał, cały świat ukazał się jego oczom, jakby skupiony w jednym promieniu słońca. Utkwiwszy oczy w tym jaśniejącym świetle, zobaczył czcigodny ojciec duszę Germana, biskupa kapuańskiego, którą aniołowie nieśli do nieba w ognistej kuli. A ponieważ chciał mieć jakiegoś świadka tego cudu, aż trzykrotnie zawołał bardzo głośno po imieniu diakona Serwandusa. Gdy zaś ten, zaniepokojony tak niezwykłym krzykiem świętego męża, wszedł na górę i spojrzał, zobaczył jeszcze trochę tego światła. Zdumiał się bardzo, patrząc na cud taki. A wówczas mąż Boży opowiedział mu po kolei wszystko, co zaszło. Następnie bez zwłoki polecił powiedzieć Teopropusowi, człowiekowi wielce pobożnemu, który mieszkał w miasteczku Casinum, aby jeszcze tej samej nocy posłał kogoś do Kapui, wypytał, co słychać u biskupa Germana i zawiadomił o tym klasztor.
Polecenie zostało spełnione, a posłaniec Teopropusa zastał wielebnego biskupa Germana już na marach. Pytając o szczegóły, dowiedział się, że umarł on w tej właśnie chwili, w której mąż Boży widział go wstępującego do nieba. Piotr. Historia to przedziwna i naprawdę zdumiewająca. Ale tego coś powiedział, że oczom Benedykta ukazał się cały świat, jakby skupiony w jednym promieniu słońca, nie mogę sobie w ogóle wyobrazić, gdyż niczego podobnego nigdy nie doświadczyłem. Jak to jest możliwe, żeby jeden człowiek zobaczył świat cały? Grzegorz. Zapamiętaj, Piotrze, co mówię. Dla duszy, która widzi Stwórcę, ciasne jest całe stworzenie. Choćby tylko niewiele dojrzał człowiek ze światła Stwórcy, wszystko, co stworzone, staje się dla niego małe, gdyż światło wewnętrznej kontemplacji pogłębia pojemność duszy, która tak rozrasta się w Bogu, że wyższa jest od świata. Dusza człowieka widzącego Boga jest nawet sama nad sobą, a porwana ponad siebie w świetle Bożym, wewnętrznie się rozszerza i patrząc na siebie samą z wysoka pojmuje, jak ograniczone jest to, czego na ziemi pojąć nie mogła. Otóż ów mąż święty nie widziałby ani kuli ognistej, ani aniołów wznoszących się do nieba, gdyby nie oglądał ich w świetle Boga. Cóż więc dziwnego, że ujrzał cały świat przed sobą, skoro w świetle płonącym w jego sercu wyniesiony był poza granice świata. Jeśli mówimy, że świat ukazał się jego oczom w jednym promieniu, nie znaczy to wcale, że się skurczyły niebo i ziemia, lecz że rozszerzyła się dusza patrzącego. Porwany w Boga mógł bez trudności widzieć wszystko, co jest poniżej Boga. W chwili, kiedy cudowne światło zabłysło oczom jego ciała, serce mu zalało światło wewnętrzne, które porwało jego duszę w Boga, pokazując zarazem, jak ograniczone jest wszystko, co Bogiem nie jest. Piotr. Dobrze dla mnie się stało, że nie mogłem zrozumieć tego, co mówiłeś, bo wykład twój był tym jaśniejszy, im większe miałem trudności w pojmowaniu. Teraz jednak, gdy wszystko już mi dokładnie wytłumaczyłeś, wróć proszę znowu do twego opowiadania.